Witam serdecznie na kanale Przemo Majsterkuje. Dzisiaj mamy porządnie bufor rozładowany. dwadzieścia osiem u góry i dwadzieścia cztery i pół na dole. Specjalnie go nie paliłem wczoraj, żeby rozładować go do zera. Pokazać Wam, jak się szybko uda mi naładować dzisiaj, tak? Ciśnienie na instalacji zeszło do zero przecinek sześć bara, tak? Sprawdzimy sobie na cyfrowym wyświetlaczu, tak? zero przecinek sześć bara mamy. I sprawa wygląda tak. Rozpaliłem w komineczku. Testuję sposób palenia, nie ładowania do podkorek, tylko sobie będę dokładał drewno. No jak widać, kominek pali się bodajże pięć minut i już mamy blisko czterdzieści stopni na, na obudowie. Gdzieś się niedługo pewnie włączy pompka, a nawet tak nie niedługo. Specjalnie w ramach testu przestawiłem, by pompka załączała się, proszę Państwa, dopiero przy pięćdziesięciu dziewięciu stopniach, jak przekroczy. Wydaje mi się, że to spowoduje, że nie wyłączy mi się ta pompka, tylko będzie sobie cały czas ładować, ale to dopiero będę wiedział za pewnie godzinkę, jak mi się naładuje, na, nagrzeje płaszcz, przepraszam. I sprawa wygląda tak, że może troszkę powiem o tym sterowniku dzisiaj. Sterownik do sterowania przepustnicą i, i załączaniem pompek. Jeżeli ktoś ma więcej niż jedną, u mnie jest tylko jedna, która akurat ładuje, mm, ładuje bufor, ale do niej, do sterownika można podłączyć trzy pompki napięciowe, trzy urządzenia, które dostają ze sterownika napięcie z sieci i jeden beznapięciowy do sterowania na przykład kotłem gazowym, bo może go na przykład ten sterownik rozłączać kocioł gazowy, by w momencie, kiedy się w kominku pali, by kocioł się gazowy nie włączył przypadkiem, tak? No bo to czasami może tak się zdarzyć. Ale ja osobiście nie korzystam z tego rozwiązania. U mnie steruję tylko pompką do ładowania buforu. No na tą chwilę mi to wystarcza. I sprawa wygląda tak. Jeszcze możemy tutaj sobie podejrzeć, tak? O, te dwadzieścia sześć stopni to jest dół, dół buforu, tak? Bo tamte termometry troszkę przekłamują te, te chińskie, ale jednak jest dwadzieścia sześć, cały bufor ma dwadzieścia sześć stopni wodę w sobie. I tak ja osobiście ładuję go do osiemdziesięciu dwóch stopni. Jak jest więcej niż osiemdziesiąt dwa, to już jest troszkę za ciepło w salonie, dlatego troszkę zeszłem z tą temperaturą ładowania buforu. I tak, tak jak wspominałem ostatnio, założyłem sobie zawór trójdrogowy do mieszania wody, która trafia na grzejniki. Zrobiłem to, ponieważ bez tego mieszacza woda po nagrzaniu w buforze, czyli tam do siedemdziesięciu osiemdziesięciu stopni, trafiała bezpośrednio na instalację, co moim zdaniem nie jest zdrowe ani dla grzejników, ani nawet dla, że tak powiem, domowników, gdy takie ciepłe, ciepła woda trafia od razu do grzejników i grzeje nagle cały pokój. Dlatego zawór trójdrogowy, siłownik, przepraszam, trójdrogowy zbija tą temperaturę. Kupiłem taki tani sterowniczek za bodajże czterdzieści kilka złotych, który ma trzy, trzy stany mm, pracy, tak? Nie wiem, on jest do góry nogami, ale odwrócimy go, o, żeby było widać. O, jest. Producent Elitech, można go na znanym portalu zakupowym w Polsce dostać za niewielkie pieniądze i wygląda to tak. On ma mm, dwa wyjścia, tak jak tu widać. Moment. On ma dwa wyjścia, grzanie i chłodzenie, tak? I tutaj są przekaźniki, w zależności od tego, czy temperatura zadana, czyli jak on się potem włączy, to Wam pokażę, <clears throat> pokażę w późniejszym etapie. Temperatura zadana u mnie to czterdzieści cztery stopnie i tak, gdy on ma mniej niż czterdzieści cztery stopnie, przekaźnik pierwszy powoduje to, że zawór jest otwarty na maksa, tak jak w tej chwili. I w takim jest położeniu on jest u mnie otwarty na maksa, czyli nie miesza wody, która powraca z grzejników. Gdy temperatura sobie rośnie i osiągnie te czterdzieści cztery stopnie w moim przypadku, to sterownik się po prostu wyłącza, tak? Napięcie na sterownik nie jest podawane. Dzięki temu, jak on sobie tam ustawi w końcu temperaturę, to on ustawia się w jakiejś tam pozycji swojej i cały czas ta woda ma tą zadaną temperaturę czterdzieści cztery stopnie. Chwilę mu to schodzi, tam nie wiem, jakieś godzinkę sobie tym miesza, nie? Tam w górę, w dół, w górę, w dół, ale powiem szczerze, że daje, tak? A gdy przekroczy tą temperaturę, to załącza się drugi przekaźnik i on powoli sobie ten zawór przymyka, tak żeby tą wodę powracającą podmieszać z, z wodą, która idzie z bezpośrednio z buf-, bezpośrednio z buforu. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony działaniem tego. Później wrzucę wykres, jak wygląda porównanie, tak? Gdy nie było siłownika, gdy był siłownik. Yy, zmieniłem tam histerezę, żeby była troszkę mniejsza i ogólnie rzecz biorąc, ja jestem bardzo zadowolony z tego sterownika. A nawet powiem szczerze, jestem pod wrażeniem jego prostoty <clears throat> i, i działania, tak? Za niewielkie pieniądze. No, czujniczek do niego temperatury jest spięte tam w otulinie.
Razem z jeszcze jednym czujnikiem, który wpada sobie tutaj do mojego, o, mojej skrzynki przekaźników. Te przekaźniki sterują mi pompkami i jest jeszcze jeden przekaźnik beznapięciowy do, do kotła. Bo steruję sobie tym nie z żadnego poziomu yy, jakichś sterowników zewnętrznych, tylko ja mam to wszystko sparowane w Home Assistant. Jeżeli będziecie chętni, piszcie w komentarzach. Nagram osobny filmik, jak mam to skonfigurowane na tych przekaźnikach Sonoff i jak sobie to fajnie, praktycznie bezobsługowo po napisaniu jakiejś prostej automatyzacji działa, tak? Bez żadnych, kurde, sterowników ani nic. Jedyny ten minus, że musi być komputer, który cały czas działa, no ale u mnie ta automatyzacja domowa jest troszkę bardziej rozbudowana. Są rolety, jest, są światła, są te, te pompki, tak? Do tego temperatury, no i jeszcze tam parę innych, innych fajnych rzeczy. No i tak to wygląda. Tak o. Jeszcze raz yy, separator zanieczyszczeń Flamco. Co jakiś czas sobie spuszczam. O, popatrzcie, ile tego syfu sobie tu się ciągle pływa. Cały czas jest ten syf w tej instalacji, ale to sobie to ładnie łapie. O, ładnie sobie to łapie, bo takie cały czas ta breja sobie pływa. Dzięki temu i pompki, i piec, i no i żywotność zbiornika na pewno się wydłuży. Pewnie po sezonie sobie jakiś po sezonie sobie uzbieram jakieś środki, by zakupić inhibitor i zalać, bo wcześniej miałem inhibitor, ale znaczy inhibitor pewnie jest w tej instalacji, ale przez to, że przybyło prawie tysiąc litrów wody, bo sam zbiornik buforowy ma siedemset pięćdziesiąt, wężownica w kominku czterdzieści czy pięćdziesiąt, plus jeszcze tam rurek trochę, no to przybyło prawie osiemset czy tam dziewięćset litrów wody i ten inhibitor się po prostu rozrzedził i on teraz nie spełnia swojej funkcji tak jak należy. Także zapraszam do komentowania. Dzięki w ogóle za wszystkie pytania. Tam jest pod spodem w zakładce informacje o mnie, możecie sobie znaleźć maila do mnie, możecie pisać, jeżeli nie chcecie na forum, możecie pisać bezpośrednio, także zapraszam chętnie, a na pewno będę coś nagrywać. Także lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia.